Józefa Bogusz-Dzierżkowa, Smak ziemi, smak życia. Czyta Magdalena Żak. Najpiękniejsza jednak była wiosna. Czyste powietrze, pełne budzącego się życia, klucze dzikich gęsi na niebie, rozwijające się krzewy, drzewa i pierwsze kwiaty. I śpiewający skowronek, który wzbijał się nad naszymi głowami, gdy szliśmy do szkoły. I nasze rozmowy, obserwacje i dziecinne sprzeczki na temat świata, który nas otaczał. Z wiosną łączyły się święta wielkanocne. Oczekiwaliśmy tych świąt. Pachniało ciastem, tartym chrzanem, białą kiełbasą. Siostry przygotowywały święcone. Układały na talerzu kolorowe jajka, pieprz, sól, chleb i lukrowaną babkę, ubierając widłakami lub zielonym barwinkiem. Święconkę nosiłyśmy do domu Sobczyńskich, gdzie przyjeżdżał święcić ksiądz. Wielkanoc skończyła Wielki Post. Babka wspominała dawne czasy, kiedy w Wielki Post nie wolno było spożywać nawet mleka. Jedzenie mogło być okraszone tylko olejem. Reguła przestrzegana była surowo. Kobiety przypominają, jak ksiądz proboszcz nie mógł udzielić dyspensy na spożycie mleka nawet chorej matce w połogu. W Wielki Tydzień, kiedy już nie było lekcji, chodziłyśmy z koleżankami do kościoła. Uczestniczyłyśmy w szczególnych obrzędach związanych z cierpieniem, ukrzyżowaniem i śmiercią Chrystusa, z żalami wyrażonymi w modłach i śpiewach. Tę atmosferę okrucieństwa zwiększał głuchy odgłos drewnianych kołatek i fioletowych zasłon przysłaniających wizerunek ukrzyżowanego. Dopełnieniem tej atmosfery byli strażacy pilnujący grobu. Za parę lat okres Wielkiego Postu kojarzył mi się będzie z mrocznym średniowieczem, tak jak Wielkanoc z epoką Odrodzenia. W Wielkanoc kościół bywał wypełniony wiernymi. Odnosiłam wrażenie, że triumfalne pieśni, głośna gra organów, dźwięki dzwonków ministranckich, kadzidła wyrażają zawartą w sobie potęgę i głoszą ją światu. Sam dzień Wielkiej Nocy, kiedy rano szliśmy na rezurekcję, wydawał mi się niepodobny do innych. I niebo nad nami było świąteczne, i wygląd wsi posprzątanej, drzewa, ludzie i samo powietrze przepełnione atmosferą świąt. Nic nie było zwyczajne, codzienne. Kiedy byłyśmy jeszcze małe, matka z nami wychodziła trochę później z domu, gdy inni domownicy już dawno byli w kościele. Obawiała się, że nie przetrzymamy całej uroczystości. Zwykle, kiedy dochodziłyśmy do kościoła, biły dzwony. Procesja z chorągwiami, obrazami, ludźmi w ludowych strojach ze świecami i śpiewem po raz trzeci okrążała kościół.
Jeden z brackich bębnił pałkami na kościelnym bębnie niesionym przez dwóch ministrantów, a młodzi chłopcy raz po raz strzelali głośno z kalichlorku. Po przyjściu z rezurekcji najważniejsze było smakowite wielkanocne śniadanie z pieczoną szynką, chrzanem, jajkami i ciastem. Inny nastrój miał wielkanocny poniedziałek z zabawami dzieciarni na powietrzu, ganianiem się z butelkami z wodą, odwiedzinami krewnych. Jednak wielkich oblewań wodą ani we wsi, ani u nas w domu nie było. Brat zwykle wcześnie rano kropił nas, śpiące jeszcze w łóżkach, zimną wodą. Budziłyśmy się dość gwałtownie, oczywiście z chęcią odwetu. Kawalerowie, którzy po południu zachodzili do dorosłych sióstr, oblewali nas wodą kolońską z flakonów. Po świętach w przyrodzie i w życiu zaczynały się nowe dni. Szkoła i praca. Gimnazjum. Chodziłam z Krysią do francuskiej klasy, Loda do niemieckiej, ale trzymałyśmy się razem i czułyśmy się trochę odrębne. Większość uczennic była ze środowisk inteligenckich i mieszczańskich. Koleżankom nie narzucałyśmy się, nie zależało nam na ich względach. Siedziałyśmy z Krysią w ostatniej ławce, a w następnym rzędzie sąsiadowały z nami dziewczyny żydowskiego pochodzenia, Reichenberg i Hania Hirschberg. Z Hanią, córką fotografa, najpierw odwiedzałyśmy się. Była to miła, sympatyczna dziewczyna. Swoich profesorów poznawałyśmy na lekcjach. Naszą wychowawczynią była panna Jadwiga Królówna. Miała z nami historię starożytną. Odnosiłam wrażenie, że z wielką znajomością przedmiotów wprowadza nas w prehistoryczne czasy. Z natury była poważną panią profesor. Czuło się jej dbałość o klasę, o uczennicę, choć wydawało mi się, że więcej myśli niż mówi. Matematykę prowadził z nami profesor Zdziarski. Dojeżdżał na lekcje z innego terenu, a biologię profesor Miazgowa. Pani Miazgowa chyba dwa razy spotkała nas z Krysią na ulicy i zabrała ze sobą po sprawunki. Raz kupowała białe, koronkowe kołnierzyki do swojej brązowej sukni, w której przychodziła na lekcję. W sklepie żartowała, żeby uczennice zadecydowały, w jakim kołnierzyku jest jej ładnie. Drugi raz zaprowadziła nas na ulicę Żabią, do pana Żabki, który oprawiał obrazy. Madame, starsza siwa pani od języka francuskiego, mówiła całkiem niepoprawnie po polsku. Na jej lekcjach panował zwykle chaos, co niezmiernie utrudniało naukę. Zajęcia praktyczne odbywały się w specjalnej pracowni. Oprócz kroju i szycia w pierwszej klasie, w drugiej wyrabiałyśmy przedmioty z blachy i drewna. Popielniczki, foremki, półki. Wiele z tych rzeczy prezentowało się w oszklonej szafie na korytarzu.
Gimnastykę prowadziła z nami pani Rostardowa, żona znanego lekarza wojskowego, który był i naszym lekarzem szkolnym. Ćwiczyłyśmy w dużej sali gimnastycznej gimnazjum męskiego. Stały tam kozły różnej wielkości, drabiny umocowane do ścian, poprzeczki i tym podobny sprzęt. Ćwiczeniówki odbywały się w mniejszej sali. Stało tam pianino i ćwiczyłyśmy w rytm muzyki. Zdobywanie tych różnych umiejętności i sprawności dawało wewnętrzne zadowolenie i jakby poczucie własnej wartości. Profesor od rysunków podyktował nam na początku, jakie przybory mamy kupić. Potem w sklepie prosiłyśmy o określone pędzle, o farby z tajemniczymi nazwami, zieleń Branta, zieleń paryska, czerń słoniowa. Jednak lekcje rysunków mocno mnie zawiodły. Pan profesor okazał się oryginałem. Nic nam nie objaśniał, nie wprowadzał elementarnej wiedzy o rysunku czy malowaniu. Stawiał na katedrze różne bryły, sześciany i kazał rysować. Może tak właśnie było trzeba, ale brakowało objaśnień. Sam profesor malował. Na górze gmachu znajdowała się namalowana przez niego postać marszałka Józefa Piłsudskiego, prawie naturalnej wielkości. Przechodziłam też jakiś trudny próg z języka polskiego. Nigdy nie sprawiało mi trudności pisanie wypracowań. Pisałam je zawsze z przekonaniem, nawet bywały czytane głośno w 7. klasie. Przeczytałam przecież wiele książek. Teraz z lektur panna Ficka, profesorka od polskiego, omawiała z nami Zew krwi Jacka Londona. Następnie Haliny Górskiej nad Czarną Wodą i Druga Brama. Książki poruszały ważne tematy, ale może sposób omawiania ich na lekcji mijał się z moim odczuciem. Trudno powiedzieć. Na przykład w drugiej klasie pisałyśmy dalsze losy Antka z noweli Prusa. Większość uczennic nie dała Antkowi szans życia. Ja też nie. Nie byłam zadowolona ze swojej pracy, ale nie byłam też zachwycona najlepiej ocenionym wypracowaniem. Według fabuły Halinki, najlepszej z polskiego, Antek uratował topiące się dziecko i zajęła się nim jego matka, dobra, zamożna pani. Dwójki oczywiście nie miałam, chociaż stopnie w gimnazjum były surowe. Mówiło się, że stopień dostateczny jest dla ucznia, dobry dla bardzo dobrego, a piątka to już dla nauczyciela. To mi się nawet podobało. Od półrocza doszła nam łacina. Łacinę polubiłam z miejsca, razem z gramatyką, przysłowiami, skandowaniem wierszy. Dzisiaj nawet, kiedy słyszę, jak w kościele ksiądz mówi „Pan z wami”, w mojej głowie i tak odtwarza się Dominus vobiscum. W przerwach lekcyjnych odbywały się spacery uczennic po korytarzu. Wiosną wychodziłyśmy do ogrodu. Na dużej przerwie panie z komitetu rodzicielskiego sprzedawały kanapki, pączki i kruche babki, ale my kanapki przynosiłyśmy ze sobą.
W szkole panowała surowa dyscyplina. Trzeba było stosować się do przepisów. Profesorowie mieli dyżury nie tylko w szkole, ale i po lekcjach na ulicy. Uczniowie mogli tylko do godziny 20 przybywać na ulicy. Ale nam to nie przeszkadzało. Często, zwykle w poniedziałek, gromadziłyśmy się z klasami na dolnym korytarzu, a pani dyrektorka Jadwiga Biernacka, starsza siwa pani, wygłaszała swoje expose, różne rozporządzenia, uwagi dotyczące szkoły i uczennic. Często wplatała zdanie: jesteście przyszłą inteligencją.